Kratos ledwo co objął stanowisko Aresa w Panteonie, a już zaczął być zuchwały i żądny władzy. Może i służył pomocą ludziom, ale wyłącznie Spartiatom, którzy prosili go o wsparcie. Tym razem zostaje wezwany, by włączyć się do bitwy o Rodos. Pozostali bogowie, w tym Atena, nie mogą dłużej tolerować wybryków Kratosa, dlatego wysyłają ostrzeżenie w postaci ograniczenia mocy. Nasz protagonista nic sobie z tego nie robi i wyrusza pod swoją boską, olbrzymią postacią walczyć z kolosem z Rodos. Jednakże Atena podstępem zabiera mu część mocy, także Kratuch traci swoje wielkie rozmiary i zmuszony jest walczyć z olbrzymem w nieco inny sposób niż bezpośrednio wręcz. Pozbawiony energii nie jest w stanie równać się z kolosem, dlatego na pomoc przychodzi mu ojciec, Bóg wszystkich bogów i szef wszystkich szefów. Zsyła mu z niebios miecz Olimpu i każe napełnić go resztką energii. Kratos nic nie podejrzewa i ładuje w miecz swoje ostatnie boskie zdolności, po czym rzeczywiście przedziera się wewnątrz kolosa z Rodos i zabija go od środka. Zapomina tylko o tym, że miecz wyssał z niego całą moc i utraciwszy czujność zostaje przygnieciony jakimś zrykoszetowanym kawałkiem olbrzyma. Staje się to dla niego niemalże śmiertelne, ale taki właśnie był plan Zeusa. Kratos przez swoją pychę zostaje obnażony ze wszystkich swoich zdolności przed całą Spartą. Resztkami sił próbuje jeszcze wprawić w ruch swoje ostrza lamentu Bożego, lecz nawet wejście na tak żenująco niski poziom to już dla niego alpinistyka. Nagle z niebios wstępuje Zeus i karci swego syna jak zbitego psa, zabierając mu resztki autorytetu, jaki zaskarbił sobie pośród swego ludu. Ten niesiony honorem nie ugina się przed starym i woli umrzeć niż dać się poniżyć. Zeusowi nie trzeba dwa razy powtarzać, bo bierze miecz i sprawia, że nasz protagonista zaczyna przypominać Goldie Hawn z Death Becomes Her. Po chwili słudzy Hadesu próbują zabrać martwego Kratosa do podziemi, ale cały czas czuwa nad nim Gaja, która nie pozwoli mu się przekręcić. Niczym Meryl Streep tak przy okazji. Tytanka Gaja, narratorka, która opowiada całą historię od pierwszej części, a prywatnie prababka Kratosa. Jak się okazuje, Kronos, który nosił na grzbiecie puszkę Pandory, nie był jedynym żyjącym tytanem. Ostało się ich dużo więcej, lecz muszą się ukrywać, gdyż w chwili obecnej nie mają najmniejszych szans z Olimpijczykami. Ich jedyną nadzieją staje się Kratos, z którym zaczynają kolaborować. Gaja opowiada nam o trzech siostrach przeznaczenia, tak zwanych Moirach, które są ponad rozkazami bogów, a co więcej doskonale znają ich przyszłość. Ich zadaniem jest utrzymanie porządku świata, ale mogą też wpłynąć na losy nawet w najbardziej beznadziejnych przypadkach. A więc sytuacja Spartiaty wpasowuje się idealnie w opis. Kratos dosiada Pegaza i frunie szukać sióstr przeznaczenia. Podczas lotu jest atakowany przez skurwibąki, przez co wierzchowiec kończy jak Hanka Mostowiak. No dobra, może nie pod kartonami, ale pod łapą olbrzyma. Nasz pozbawiony mocy Bóg wojny w chwili obecnej jest tak słaby, że nie jest w stanie go nawet połaskotać. Dlatego rusza dalej i spotyka kleptomana Prometeusza. Ze znanego programu popularno-naukowego możemy dowiedzieć się, za co właśnie odbywa karę.
Coś ciepłego ukradł?
Coś gorącego, co parzy. Na tym można coś zrobić do jedzenia, usmażyć na kiju, na patyku.
O Jezu, to <laughs> różne rzeczy, patelnia przychodzi mi do głowy.
Za kradzież ognia, który miał należeć tylko do bogów, i podarowanie go ludziom, Zeus skazuje Prometeusza na permanentne cierpienia poprzez orła Itona, który wyżera mu ciągle regenerującą się wątrobę. Orła, który swoją drogą jest niejako spokrewniony z Tajfonem. Złodziej prosi o pomoc Kratosa, lecz ten chyba źle zrozumiał życzenie, bo co prawda skraca jego męki, ale raz na zawsze.
A kim ty jesteś? Zwykłym gnojarzem, zwykłym gnojkiem, złodziejem.
Będziesz mnie w sądzie przepraszała.
Tak.
Prometeusz ginie w olimpijskim płomieniu, a Gaja, czyli tytanka ziemi, oddaje jego prochy Kratosowi, czyniąc go nieco silniejszym. Dzięki Rage of the Titans możemy już na luzaku powalczyć z samym Tajfonem i wskazać mu miejsce w szeregu niczym liczebnik. Odzyskujemy Pegaza i lecimy w dalszą podróż na Wyspę Stworzenia. W międzyczasie dostajemy solidną lekcję mitologii. Gaja zdradza nam, dlaczego tak właściwie nienawidzi Zeusa i chce jego śmierci. Otóż gdy jej syn Kronos pozbawił władzy swojego ojca Uranosa, ten rzuca na niego klątwę, w której to Kronos również ma zostać zdetronizowany przez swojego najmłodszego potomka. Dlatego też Tytan w obawie przed śmiercią pożerał każde swoje dziecko zaraz po porodzie. Tak oto do jego brzucha trafiły m.in. Demeter, Hestia, Hera, Hades czy też Posejdon. W końcu matka Zeusa, Tytanida Reja, oszukuje swojego konkubenta i zamiast syna daje posmakować mu omfalos, czyli jakiś kamień zawinięty w pampersa. Młody Zeus w tym czasie zostaje zabrany przez polskiego biało-czerwonego orła Bielika w koronie i wychowany w gnieździe obok... Nie, czekaj. Młody Zeus zostaje oddany pod opiekę nimf, a gdy dorasta, nadupca się ze starym jak Rafonix i uwalnia z jego brzucha swoje rodzeństwo.
Bomby od dołu mu walę na nos. Wujaszek na...
Kończymy te ckliwe opowiastki i lądujemy w świątyni jednej z sióstr przeznaczenia, Lachesis. I teraz czeka nas trochę retardacji, bo najpierw musimy przesunąć się do lądu, posuwając gigantyczne konie na uprzęży, które to były zgiftowane dla sióstr przez Uranosa, by trzymać wyspę z dala od krawędzi ziemi. Później na drodze staje nam Tezeus, czyli taki Herkules, ale na pół gwizdka. Chłopiec znany tylko z tego, że zabił Minotaura, a potem po kłębku wełny wydostał się z labiryntu. Jak chcecie dowiedzieć się o nim więcej, to Aiden Media, czyli ci od Reksia, zrobili o nim kiedyś grę. Tutaj robi za ochroniarza, ale jak wiadomo, w każdej firmie security jedyną jednostką bez orzeczenia jest pies, a w tym przypadku pewnie te konie na łańcuchach. Dlatego też Tezeusz bohatersko ginie od zbugowanych drzwi.
Chciałem kupić drzwi. Są drzwi? A jak pan tu wszedł?
Wracając, Kratos dostaje kilka nowych mocy, m.in. spowalniacz czasu, by móc przedostać się między zębate mechanizmy i pancerz, dzięki któremu uczy się kontry zarówno ciosów, jak i efektów. Moce, które w jedynce dostawaliśmy od bogów, w dwójce dostajemy od tytanów, zatem Kronos uczy nas rage'ować. Kratos spotyka pokiereszowanych w walce Spartiatów i łagodzi ich cierpienia, wrzucając ich w tryby maszyny. A skoro mowa o rozbitej Sparcie, to widzimy też potężne widmo barbarzyńcy, który niegdyś prawie pokonał naszego protagonistę. Wtedy dosłownie z nieba spadł nam Ares, a tym razem pomaga nam gniew tytanów. Chwilę później widzimy zatrzymanego w czasie człowieka czytającego księgę. I w tym momencie jedna z bardziej puszystych gorgon próbuje zrobić z nami to samo, lecz Kratos zamienia ją na smalec.
Wracamy do miejscówy, gdzie z nową mocą odblokowujemy kolejne przejście. Widzimy posąg rzucający dwa promienie, których Kratos już nie jest w stanie odbić naraz. Z pomocą przychodzi nam kolejny heros z orzeczeniem. Perseusz, który w łapie trzyma jakąś gówno broń na dystans, coś na kształt pachołka z Knights and Merchants. I podobnie jak Wander Shadow of the Colossus, za wszelką cenę chce przywrócić do życia swoją ukochaną. Z tego powodu przybył na wyspę stworzenia i próbuje odszukać siostry lasu. Siostry losu. Z tego powodu przybył na wyspę stworzenia i próbuje odszukać siostry losu. Nagle zostaje zamknięty w jednym pomieszczeniu z Kratosem i dochodzi do wniosku, że jest to próba przed spotkaniem sióstr i zmianą swojego przeznaczenia. Przeznaczenie jednak pisze mu sam Kratos, wieszając go na pożarcie harpii. Zabiera mu tylko tarczę, którą później blokuje promienie posągu i tym samym przechodzi do Great Chasm, gdzie spotyka Ikara.
Wycofano z ulic Warszawy ostatni autobus marki Ikarus. Węgierskie pojazdy po stołecznym.
Zamknij mordę, wąski!
Legendę o Ikarze chyba każdy dobrze zna, ale w skrócie powiem tylko, że razem ze swoim ojcem Dedalem próbowali uciec z więzienia i skonstruowali skrzydła,
Przenieś swoje smutne jaja przez te drzwi!
które pozwoliły im wznieść się w przestworza. Ikar nonszalancko zaczął wzbijać się bliżej słońca, co spowodowało stopienie wosku i upadek. W każdym razie Kratos spotyka go już jako starca, który przez dekady spędzone w Hadesie ulepszał skrzydła i nawet wszczepił je sobie pod skórę. Teraz przybył na wyspę sióstr, by błagać je o zmianę swego nędznego życia. Nasz protagonista rzuca go z powrotem tam, skąd przybył i przy okazji wyrywa mu skrzydła, którymi ma zamiar pokonać urwany most. Jednakże w tym momencie sam znajduje się gdzieś w najniższych poziomach otchłani, gdzie cały świat jest podtrzymywany przez Atlasa. Wychodzi na to, że Atlas trzyma nie tylko planetę, a całe sklepienie niebieskie, bo widzimy nawet otoczony pierścieniem Uran.
And look at these rings, holy shit!
A może to czarna dziura z Kapitana Bomby? Nie wiem. W każdym razie niech Atlasowi ziemia lekką będzie, a Tytusowi dupa ciasną. Znajdujemy się w środku Tytana i w zasadzie czeka nas tutaj sporo elementów zręcznościowych. Głównie musimy uważać na gruz. Gdy już wespniemy się na tyle, by na chwilę uwolnić Atlasa od jego męczeńskiego żywota, ten, widząc Kratosa, próbuje go zmiażdżyć i bełkocze jakieś mitomańskie gówno o rewanżu. Ale więcej o tym będzie w Chains of Olympus, dlatego nie będziemy się tutaj nad tym rozwodzić.
Klęczę tutaj, Bóg widzi. A obiecuję tobie, z całego serca obiecuję, że znajdę jego i łeb jemu opierdolę.
Kratuch otwarcie mówi, że został zdradzony przez bogów i teraz jest sojusznikiem tytanów, a Atlas najwyraźniej zmienia nastawienie do Kratosa częściej niż Conan do Strusia. Uczy nas Earthquake'a i opowiada o wojnie, w której tytani, broniąc ludzkości, ponieśli sromotną porażkę. Po wszystkim Kratos obiecuje zemścić się na Zeusie, a Atlas pomaga mu dostać się na powierzchnię. Żeby stawić czoła siostrom losu, musimy najpierw wskrzesić Feniksa, dlatego wrzucamy urnę z jego prochami do lawy i gdy już możemy się do niego dostać, gdzieś w ciemnościach zatrzymuje nas postać ze znajomym stylem walki. Kratos nie widzi twarzy, ale oczywiście jest silniejszy i zadaje śmiertelne ciosy. Jak się później okazuje, naszym przeciwnikiem był jeden z dowódców Sparty, któremu podczas oblężenia Aten kazaliśmy wrócić do domu i bronić granic.
Ostatnim tchem powiedział on Kratosowi, że po jego śmierci Sparta została najechana i zniszczona przez Zeusa, a on sam próbował dostać się do sióstr, by odmienić jej los. Teraz ciężar ten spoczywa na barkach Kratosa. Nasz protagonista zaczyna przeklinać Zeusa i podobnie jak na początku traci czujność, bo zostaje schwytany przez Krakena, potwora morskiego. Wtedy dostaje wizji ze spaloną Spartą i swoją żoną, która ma identyczną voice aktorkę co Gaja. Tak naprawdę to nie. Wizja ta została wykreowana przez Gaję po to, by jeszcze bardziej rozwścieczyć Kratosa. Ten wyrywa się z macek Krakena i ostatecznie potwór, podobnie jak Tezeusz, również zostaje zbugowany, ale tym razem w wysuwanym moście. Kratos dostaje się do Feniksa i frunie już wprost do świątyni losu. Spotyka pierwszą sióstr, Lachesis, która oznajmia mu, że jego przeznaczeniem nie jest zabicie Zeusa, na co Kratos butnie odpowiada, że on sam jest kowalem swego losu. Łapie ją za gardziel i po długiej walce zabija i umieszcza raz na zawsze w lustrze, które później zbija. To samo robi z drugą siostrą Atropos, która zabiera go w przeszłość do walki z Aresem i próbuje zmienić bieg wydarzeń, niszcząc miecz, którym Kratos zabił ówczesnego boga wojny. Na szczęście nasz protagonista jest szybszy i wcześniej zabija Atropos, a właściwie to również rzuca ją do pękniętego zwierciadła. Zabić natomiast przyjdzie mu ostatnią siostrę, Prządkę. Nie chcę wchodzić tutaj na grząskie tematy body shamingu, ale no sami z bliska zobaczcie, że w skali Pawła Jumpera, no to kurwa, no jest wysoko. Wagowo na pewno jest tu grubo ponad 1,50 m. A no i pewnie zastanawiacie się, skąd ksywa Prządka. Otóż szyje ona swetry z włosów, które rosną jej na rękach. Źródło gry w pigułce. Tak na serio to odpowiada ona za nawlekanie tak zwanych wrzecionek losu, symbolizujących życie ludzkie, ale również bogów i tytanów. Zadaniem Lachesis było wyznaczanie długości tej nici, a Atropos była tą od przecinania.
Kurwa i pan Paweł, no kurwa.
W każdym razie Kratos zabija ostatnią siostrę losu i sam przeciąga swoją nić aż do momentu własnej śmierci. Wtedy też zabiera Zeusowi miecz Olimpu, a ten, lekko w szoku, mówi, że nigdy więcej nie zlekceważy mocy swojego syna. Przybiera więc swoją boską formę i dochodzi do ostatecznego duela. Kratos jednak przy pomocy ostrza Olimpu wysysa z Zeusa moc, podobnie jak ten zrobił to Kratosowi na początku gry. Bóg Olimpu znacząco się zmniejsza, co umożliwia walkę jak równy z równym. Dochodzi do ciągłego wymieniania się potężnym orężem aż do momentu, kiedy to Zeus z powrotem przybiera postać olbrzyma. Kratos natomiast rzuca swoją broń i niespodziewanie rozpacza nad swoim losem, prosząc Zeusa, by ten raz na zawsze mu go odebrał. Oczywiście poddanie się było tylko podstępem, by Zeus z powrotem wrócił do swojej ludzkiej formy, a gdy to się dzieje, Kratos za pomocą ostrzy Ateny przebija Zeusowi ręce do wielkiego głazu, a potem ostrzem Olimpu kilkukrotnie przebija swojego rywala. Życie najważniejszego z bogów ratuje Atena, która ostatecznie sama nadziewa się Kratosowi na miecz i pozwala rannemu Zeusowi spalić wroty. Bóg piorunów najwyraźniej jest hipokrytą, bo mówił o tym, że żaden syn nie może wystąpić przeciwko swojemu ojcu, a to on sam skazał Kronosa na dźwiganie świątyni Pandory. Co więcej, Atena ślepo mu wierzy, mówiąc, że to właśnie Zeus trzyma Olimp w ryzach i gdy Kratos wypowie mu wojnę, wtedy każdy olimpijczyk po kolei wystąpi przeciwko naszemu bohaterowi. Atena umiera, a wściekły Kratos wykrzykuje swoje pretensje w niebiosa i obiecuje zemstę na każdym z bogów. Co więcej, stał się teraz niejako władcą czasu, to też cofa wrzeciona do wielkiej tytanomarchii i ratuje tytanów przed zagładą, przenosząc ich w obecne czasy.
W epilogu przenosimy się na szczyt Olimpu, gdzie Zeus wzywa wszystkich bogów do porzucenia jakichkolwiek zatargów względem siebie i pojednania się przeciwko wspólnemu wrogowi, jakim jest Kratos, wspinający się na Olimp razem z uratowanymi wcześniej tytanami.